Trzycyfrowy kod aktywacyjny bramy wejściowej ma następującą postać. Litera, cyfra, litera. Litera jest wybierana spośród dwudziestu czterech liter alfabetu i może się w kodzie powtarzać, a cyfra jest dowolna. Ile różnych kodów można w ten sposób utworzyć? Czyli zobaczmy. Postać kodu jest taka. Mamy trzyelementowy kod. Mamy tutaj literę, cyfrę, literę. Wiemy, że litera jest wybierana spośród dwudziestu czterech liter i może się w kodzie powtarzać. Czyli tutaj mamy dwadzieścia cztery możliwości, tutaj mamy dwadzieścia cztery możliwości, bo mogą się powtarzać. Natomiast wiemy, że cyfra jest dowolna, czyli za cyfrę możemy wstawić dowolną od zera do dziewięciu, czyli zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ile mamy cyfr od zera do dziewięciu? Jest ich oczywiście dziesięć. Częsty błąd, powiedzenie, że jest dziewięć od jednego, od zera do dziewięciu. I teraz tutaj korzystamy z reguły mnożenia, czyli mnożymy ze sobą te możliwości. Czyli zobaczmy, będziemy mieli dwadzieścia cztery razy dwadzieścia cztery to jest pięćset siedemdziesiąt sześć razy dziesięć, czyli pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt i to jest odpowiedź do zadania, czyli odpowiedź C.